Dzień dobry Państwu. Dzisiaj troszeczkę nietypowo niż jak co tydzień. Nie widzimy się na żywo, ze względu na to, że dzisiaj akurat wypadło mi szkolenie. Prowadzę je u jednego z naszych klientów. W związku z tym wczoraj nagraliśmy film, który będzie poruszał dokładnie te tematy, które na dzisiaj ustaliliśmy. Są to trzy główne tematy dotyczące naszego programu LeftHand Kadry i Płace, czyli po pierwsze zasady eksportu danych z programu kadrowego do programu Płatnika, tak aby można było w Płatniku już zaimportować KEDU z odpowiednią paczką deklaracji. To jest pierwszy temat. Drugi temat, zasady generowania deklaracji podatkowych w naszym kadrowym programie, na przykładzie oczywiście PITA 11 oraz zasady wysyłania deklaracji w formie elektronicznej, czyli metodą e-deklaracje. I trzecie zagadnienie, które na dzisiaj przygotowałem, to zasady integracji pomiędzy naszym programem LeftHand Kadry i Płace, a naszymi programami księgowymi na przykładzie integracji z programem LeftHand Pełna Ksiegowość. No, jeżeli chodzi o LeftHand małą firmę, czyli KPR-a, integracja będzie odbywała się jeszcze prościej, można powiedzieć, niż w przypadku pełnej księgowości. Zacznijmy zatem pierwszy temat, zasady wysyłania, generowania danych do programu Płatnik z naszego programu LeftHand Kadry i Płace. Przede wszystkim, aby za dany okres można było wyeksportować dane do płatnika, konieczne jest dokonanie zamknięcia poszczególnych list płac, czyli mamy utworzoną listę płac, teraz musimy ją zamknąć po jej wcześniejszym oczywiście zweryfikowaniu i sprawdzeniu. W jaki sposób zamykamy listę płac? Wchodzimy w menu Zadania, następnie zamknięcie rozliczenia lub miesiąca i przechodzimy na pozycję zamknięcie listy płac lub rozliczenia. Wybieramy oczywiście rok i miesiąc. Ja będę bazował na listach płac utworzonych i zweryfikowanych za maj 2017. W tym momencie ta nasza lista płac majowa posiada jeszcze status otwarta. W związku z tym zaznaczamy kwadracik, tak aby przejść w tryb edycji tej naszej listy płac i u góry odszukujemy ikonkę zamknij listę płac. Używamy jej. Oczywiście OK zamknie cały proces, czyli zmieni status tej listy płac. Zapisujemy oczywiście nasze zmiany, jak zawsze ikonką zapisz. Lista płac jest zamknięta, zatem przygotowana do eksportu, znaczy właściwie cały okres maj 2017 przygotowany do eksportu do płatnika. Teraz oczywiście pytanie, w jaki sposób dokonać eksportu tych naszych danych do płatnika. Aby wyeksportować dany okres do programu Płatnik, do formatu KEDU, przechodzimy w menu Zadania, Następnie do pozycji eksport danych do programu Płatnik i eksport danych rozliczeniowych i zgłoszeniowych. Aby dokonać eksportu kompletnej paczki dokumentów ZUS-owskich, czyli dokumentu DRA, RCA, RZA i RSA, oczywiście jeżeli one wszystkie występują, nie zawsze oczywiście wszystkie występują, zazwyczaj będzie to DRA i RCA, należy użyć drugiej ikony widocznej w górnej menu, czyli ikony rozlicz, czyli dokumenty rozliczeniowe. Pojawi nam się okno z parametrami eksportu do programu Płatnik. Wybieramy tutaj rok i miesiąc eksportu. Następnie domyślnie podpowiadana będzie numeracja 01, czyli deklaracja pierwotna. Będzie podpowiadana data stworzenia dokumentu KED-u, no data bieżąca, prawda? I tutaj poniżej są różne formaty KED-u. Zalecamy zawsze nie zmieniać domyślnego ustawienia, ponieważ jest to zawsze aktualne ustawienie. W tym momencie mamy płatnika wersji 10. No i poniżej mamy informację, w jaki sposób będzie nazywany, gdzie będzie tworzony plik KED-ów. Oczywiście to jest tak zwany format XML, ale potocznie to się nazywa KED-u, prawda? W związku z tym będzie on miał taką nazwę i będzie zlokalizowany akurat w tym przypadku w ścieżce, w której jest zainstalowany nasz program kadrowy, tak? W podkatalogu płatnik. No, oczywiście klikamy OK, aby rozpocząć cały proces generowania. W tym momencie system analizuje dane z list płac, no i informuje nas, że wyeksportował dane za maj 2017 roku do programu Płatnik, do wskazanego katalogu i utworzył wskazany plik, który będzie można w programie Płatnik zaimportować. Oczywiście potwierdzamy to. Widzimy, że za maj 2017 system wykrył konieczność wygenerowania do paczki jedynie DRA, czyli zbiorczej, oraz 3 RCA ze względu na to, że mieliśmy w maju 2017 roku 3 osoby na liście płac. Możemy oczywiście przejść do zakładki szczegóły tego XML-a. To już jest mniej czytelne dla nas jako dla użytkowników, ale dla płatnika jest to bardzo czytelne. Jest to po prostu zawartość tak zwanego pliku KED-u w formacie XML, poszczególne pola, które potem w płatniku, jak będziecie importować, zaczytają się. Więc przypominam tylko, aby wyeksportować dane do płatnika, przede wszystkim musicie upewnić się, że macie zamkniętą listę płac za okres, za który chcecie wyeksportować do płatnika. Widzimy status zamknięty. A następnie przechodzicie albo tutaj z menu zadania eksport danych do programu Płatnik, albo też, jak wolicie na skróty, to tutaj po lewej stronie na ikonka klikacie Płatnik. Żeby wyeksportować paczkę dokumentów rozliczeniowych, wybieracie drugą ikonkę i określacie parametry OK. Plik KED-u Wam się wygeneruje. Potem go oczywiście importujecie w płatniku.
Widzimy zatem, że cały proces eksportu danych z naszego programu LeftHand Kadry i Płace do programu Płatnik zasadniczo składa się z dwóch etapów, czyli zamknięcia list płac za dany okres, no i wyeksportowania paczki dokumentów ZUS-owskich do płatnika. Krótko, bez najmniejszych problemów. Drugie zagadnienie, ważne zagadnienie, które pojawia się oczywiście w okolicach stycznia, lutego, marca, czasami kwietnia, to wszystko oczywiście zależy od tego, jaki rodzaj deklaracji podatkowej generujemy do Urzędu Skarbowego, a to właśnie generowanie deklaracji. I teraz na przykładzie jedenastek, czy na przykładzie PIT-a 11 nauczę Was techniki w ogóle generowania PIT-ów w LeftHand Kadry i Płace, no i techniki wysyłania potem tych PIT-ów drogą elektroniczną, czyli e-deklaracją. Zacznijmy zatem. Sam proces generowania PIT-ów rozpoczynamy wchodząc w menu zadania, wydruki deklaracji do Urzędu Skarbowego. No i tutaj wybieramy sobie konkretny rodzaj deklaracji, którą chcemy wygenerować. Ja dzisiaj skupię się na deklaracji PIT-11 w sekcji pracowniczej. Po pierwsze, wybieramy informację, że chcemy analizować aktualne dane. Jeżeli chcecie wybrać konkretny dział do generowania, to możecie to zrobić, jeżeli taki macie, ja akurat nie mam. Następnie najlepiej wybrać wszystkich zatrudnionych i wskazać oczywiście systemowi, który rok ma analizować. Ja akurat analizuję rok 2017, no bo tutaj mam jakieś dane w kartotekach. System może Was poinformować o tym, że generowane są deklaracje na formularzach starych, prawda? Akurat w tym momencie, kiedy nagrywamy ten materiał, nie wydano jeszcze żadnych nowych formularzy na rok 2017, więc spokojnie możemy kliknąć OK, zgodzić się oczywiście z komunikatem, ale jednak wiedzieć, że będziemy mieli te deklaracje generowane na właściwym formularzu, czyli na formularzu o numerze 23, jeżeli chodzi oczywiście o jedenastkę. System pobiera z kartoteki odpowiednie informacje zarówno nagłówkowe, jak i oczywiście kwotowe z poszczególnych list płac z analizowanego roku obrachunkowego, no i wprowadza na naszą deklarację. Oczywiście takie deklaracje powinny być sprawdzone i zweryfikowane, a następnie, jeżeli już to zrobimy, zarchiwizowane, czyli zapisane do takiego centralnego archiwum deklaracji. My oczywiście nie będziemy tego w tym momencie robili, ale skoro już wiemy, jak generuje się deklarację, czyli wybieracie deklarację, a system sam pobiera informacje. Oczywiście możecie też dokonywać zmian, czyli no gdyby tutaj powiedzmy chcieć coś zmienić, wyedytować, to ikonką u góry edytuj. Oczywiście można byłoby dokonać odpowiednich informacji, modyfikacji, czy to konkretnych kwot w poszczególnych sekcjach kwotowych, prawda? My tego robić nie będziemy, bo zgadzamy się z wartościami, które zostały przez system wygenerowane. I teraz oczywiście pytanie, w jaki sposób dokonać wysyłki e-deklaracji. Deklarację można, szczególnie w przypadku jedenastek, wysyłać na dwa sposoby. Mianowicie, jeżeli chcemy wysłać taką pojedynczą deklarację do systemu e-deklaracje, to podświetlamy oczywiście imię i nazwisko danej osoby i używamy tutaj funkcji e-deklaracje. Ja oczywiście przejdę przez kilka kroków, nie dokonam pełnego wysłania deklaracji, bo to przede wszystkim są dane jakieś tam testowe, a poza tym nie mam podpiętego podpisu. System oczywiście również informuje o tym, co na danym etapie się dzieje, czyli że wypełniamy deklarację za dany okres, że w tym momencie oczywiście e-deklaracja zostaje za chwileczkę wysłana do systemu produkcyjnego. Oczywiście należy zaakceptować ten wydruk, aby kontynuować, no to zgadzamy się z tym, akceptujemy i rozpoczyna się właściwy proces wysyłania pojedynczej deklaracji. Ja jej całej nie wyślę, ale przynajmniej kilka kroków z Wami prześledzę. Czyli tak, po pierwsze klikamy dalej. Zgodnie z założeniami ustawy podatnik musi mieć świadomość tego, co wysyła, w związku z tym system prezentuje zawartość poszczególnych pól wysyłanej deklaracji. Następnie przechodzimy do przycisku dalej. No i na tym etapie ja się zatrzymam, dlatego że tutaj u Was, jak będziecie mieli podpięty już podpis kwalifikowany i zainstalowany w systemie, w Windowsie, to będzie on do wyboru, tak? Czyli podświetlicie sobie podpis, klikniecie potem dalej, system Was poprosi o wpisanie PIN-u, który jest skojarzony oczywiście z tym podpisem. Na końcu jeszcze tylko będzie pytanie, czy na pewno wysłać do serwisu, do serwera produkcyjnego tą daną deklarację. Wyślę. No i w zależności od tego, jak bardzo serwer jest obciążony, to średnio tam po 2 godzinkach będzie można pobrać UPO, czyli potwierdzenie nadania odbioru. My oczywiście przerwiemy sobie na tym etapie, dlatego że chciałem Wam jeszcze powiedzieć o drugiej metodzie. Gdy już macie poarchiwizowane, pogenerowane i poarchiwizowane wszystkie deklaracje, to szczególnie przy jedenastkach można skorzystać z opcji wysyłania seryjnego. W menu działania wchodzicie wtedy i tutaj mamy taką pozycję wyślij wszystkie odczytane dokumenty do systemu e-deklaracje.
Oczywiście nie będziemy testować. Przejdziemy do już funkcji seryjnego. No i oczywiście teraz gdybyśmy nacisnęli na przycisk tak, rozpoczęłoby się wysłanie pierwszej z listy e-deklaracji, gdzie system zapamiętałby ten PIN, który podalibyście do swojego podpisu, ustawiłby go w tak zwany długi czas, czyli możliwe byłoby korzystanie z tego samego PIN-u do podpisu nie tylko dla tej pierwszej, ale dla innych deklaracji i potem w serii będzie Wam wysyłał pozostałe deklaracje już bez konieczności podawania tego PIN-u, bo on został przez Was podany za pierwszym razem. My oczywiście nie będziemy kontynuowali tego procesu. A widzimy zatem, że sam proces generowania deklaracji podatkowych w naszym programie LeftHand Kadry i Płace odbywa się automatycznie. System po prostu na podstawie analiz danych z kartotek i z list płac wypełnia poszczególne pola odpowiednimi wartościami. Oczywiście istnieje zawsze opcjonalna możliwość dokonania edycji tych wartości pobranych i wygenerowanych przez automat. No i zawsze po weryfikacji dokonujemy archiwizacji ikoną archiwizuj. Trzeci temat, który mam przygotowany na dzisiejsze z Wami spotkanie, to będą przede wszystkim technika i zasady integracji między naszym programem kadrowym, czyli LeftHand Kadry i Płace, a naszymi programami księgowymi, na przykładzie oczywiście programu LeftHand Pełna Księgowość. Czyli nauczymy się po pierwsze, jakie warunki wstępne muszą być spełnione, co musi być ustawione, aby ta integracja się rozpoczęła i konkretnie jak dokonać eksportu danych kadrowych za dany okres i potem zaimportować te dane już do programu naszego księgowego. Rozpocznijmy zatem naukę tej techniki integracyjnej. W przypadku integracji naszego programu kadrowego z programem Pełna Księgowość wymagana jest wstępna konfiguracja programu kadrowego. Ta konfiguracja przede wszystkim dotyczy zdefiniowania właściwego schematu księgowego w menu Zadania, eksport danych księgowych, schematy księgowe. Następnie ustawienia właściwych kont syntetycznych dla poszczególnych kategorii list płac w menu szczegółowym konta księgowe dla list płac i rozliczeń, a następnie podjęcia decyzji co do ustawienia odpowiednich kont analitycznych i właściwych schematów księgowych przypisanych dla poszczególnych zatrudnionych. Zacznijmy zatem od pierwszego tematu związanego z integracją między naszym kadrowym a naszymi księgowymi w przypadku pełnej księgowości, czyli od zdefiniowania schematu księgowego. Przechodzimy zatem w menu, przypominam, zadania, eksport danych księgowych, schematy księgowe.
Na początku oczywiście mamy pustą listę schematów, definiujemy nowy schemat, na przykład księgowanie. Możemy również uzupełnić pole opis, czyli na przykład księgowanie list płac do pewnej księgowości. I przechodzimy teraz do zawartości naszego schematu, klikając na przycisk szczegóły schematu. Oczywiście schemat jest na początku pusty. Możemy oczywiście takie schematy definiować odręcznie, natomiast znacznie szybciej skorzystajmy z pewnych systemowych wzorców. W tym celu przejdźmy w menu Plik, pozycja Import i z listy należy wybrać odpowiedni wzorzec. Ja proponuję wybrać wzorzec LPDRA firma pracownicy, to jest wzorzec dla przedsiębiorstw, spółek, ale też i jednoosobowych spółek z o.o., gdzie wynagrodzenia wypłacane są do końca miesiąca. No i wybieramy oczywiście tutaj funkcję importuj wybrany schemat. Na podstawie oczywiście tego wybranego wzorca system odpowiednio dodaje nam poszczególne pozycje, składniki list płac. Zwróćmy tutaj tylko uwagę na następujące informacje. W kolejnym kroku, kiedy już będziemy mieli zapisany schemat, zapiszmy go właściwie ikoną zapisz. W kolejnym kroku musimy zdefiniować w sposób jawny konto listy płac drugie, a ponieważ mamy tu wynagrodzenie po stronie ma, więc będzie to konto 230. Konto listy płac 1, a ponieważ ono jest po stronie winien, dotyczy wynagrodzenia ogółem, więc będzie to któreś konto 400. I jeszcze dodatkowo konto listy płac 3, dotyczące zaliczki na podatek PIT, w związku z tym będzie to konto pewnie 226. Za chwileczkę będziemy je ustawiać, więc schemat mamy zdefiniowany i zapisany. Kolejnym krokiem, zresztą wcześniej żeśmy sobie to omówili, jest zdefiniowanie odpowiednich kont syntetycznych dla kategorii list płac. W tym celu przechodzimy w menu zadania, eksport danych księgowych i pozycja konta księgowe dla list płac i rozliczeń. Przejdźmy sobie na odpowiedni rodzaj umowy, czyli w naszym przypadku będziemy bazować na 31, czyli na wynagrodzeniach zasadniczych i innych składnikach miesięcznych. I przypominam, że konto księgowe 1 to będzie, tylko jeszcze wrócę do naszego schematu, żeby się upewnić, że na pewno dobrze tutaj będę z Wami to opisywał. Więc tak, pamiętajmy, że konto listy płac 1 po stronie winien, czyli czwórka, a po stronie 2 230. Ok. Zatem przejdźmy do tej pozycji kont księgowych dla list płac i rozliczeń, do 31.
I tak, oczywiście musimy zerknąć na plan kont. W związku z tym spójrzmy sobie w programie LeftHand Pełna Ksiegowość, w planie kont, na początku na konto czwórek wynagrodzeń, czyli 404, 01 i dla list płac zwykłych mamy 01, czyli wprowadzamy konto 404-01-01, 404, 01, 01. Następnie w drugim koncie będziemy ustawiali 230, więc też zerknijmy w księgowym, jak to wygląda. 230-1 dla list płac, czyli 230-1 i dla konta trzeciego ma być konto PIT-u. Też zerknijmy. Zerknijmy oczywiście w programie księgowym na plan kont. Będzie 226-1. No to wprowadźmy 226-1. OK. I zapiszmy nasze ustawienia. Oczywiście, jeżeli w Waszych firmach będą występowały umowy o dzieło czy umowy zlecenie, no to również analogicznie do tego, co zrobiliśmy dla listy płac czy dla umowy o pracę, analizując odpowiednie konta w swoim planie kont, ustawiacie tutaj odpowiednie konto kosztu wynagrodzenia, rozliczeń w tym przypadku z wykonawcą, a w tym przypadku ze zleceniobiorcą, no i konto podatku PIT, które zostaje naliczone na podstawie wartości z listy płac. My pozostaniemy oczywiście, <clears throat> przepraszam, na naszej zwykłej liście płac osób zatrudnionych na umowę o pracę. Więc drugi krok konfiguracji jest za nami. Pierwszy to był schemat, drugi to te właśnie konta <clears throat> syntetyczne. A teraz przejdźmy do kont analitycznych. W tym celu przechodzimy w menu zadania, eksport danych księgowych i schematy i konta księgowe dla zatrudnionych. Teraz dla każdej osoby ustawimy sobie odpowiednie konto analityczne, które będzie pobierane w momencie księgowania poszczególnych składników wynagrodzeń. No, załóżmy, że będziemy mieli nie więcej niż 100 pracowników, więc zaczniemy sobie oczywiście numerację dwupozycyjną 01, 02, 03. Zapiszmy oczywiście konta analityczne i to praktycznie te trzy ustawienia, które wykonaliśmy, czyli schemat, syntetyczne konta dla list płac i analityka dla pracowników, powodowała, że mamy już skonfigurowany program do eksportu z kadrowego do księgowego, pełna ksiegowość LeftHanda. Przechodzimy w menu zadania, następnie eksport danych księgowych i wybierać tutaj pozycję wydruk i eksport poleceń księgowania.
Następnie wybieracie oczywiście okres, za który eksportujemy. Ja wybieram maj 2017 roku, a poniżej kategorię list płac. Ja najlepiej tutaj zalecam wybrać sobie opcję wybrane, zaznaczyć według daty wypłaty dokonania i zaznaczyć odpowiednie listy płac, które chcecie wyeksportować. Następnie tutaj poniżej wybieracie, jakim schematem mają być księgowane te dane. A jeżeli zostawicie opcję domyślny albo przypisany pracownikowi, no to ten, który ma status domyślny lub jest przypisany indywidualnie pracownikowi, będzie brany pod uwagę. A jak wybierzemy sobie wybrany, no to z listy będzie można wybrać oczywiście odpowiedni schemat. Ja wybieram sobie ten nasz schemat księgowanie. I teraz tutaj na dole układ księgowania. I koniecznie musicie mieć zaznaczoną drugą opcję, czyli układ konto winien, potem kwota, a potem konto ma. No i może być też domyślnie zostawiona opcja konsolidowanie wynagrodzeń urlopowych, składniki stałe i zmienne do jednej wartości. Klikamy na przycisk OK i rozpoczyna się proces analizy danych z list płac danego okresu. No i odpowiednie księgowanie tym schematem księgowym, który albo wybraliście, albo schematem domyślnym, albo przypisanym do pracownika. Widzimy, że sekcja 10 to na przykład wynagrodzenia ogółem, sekcja 30 to składniki po stronie pracodawcy, sekcja 40 składniki po stronie pracownika, sekcja 50 podatek, prawda? W związku z tym te poszczególne wartości, które były widoczne w samym schemacie księgowym. Aby można było wyeksportować dane z programu LeftHand Kadry i Płace do programu LeftHand Pełna Księgowość, na początku należy je w kadrowym zaksięgować. W jaki sposób? Mamy tutaj u góry ikonkę Zaksięguj, używamy jej, no i potwierdzamy oczywiście ten proces. Status tych operacji zmienia się na zaksięgowane. W związku z tym teraz możemy już użyć widocznej tu u góry ikonki eksport, tak aby dokonać eksportu naszych danych. Oczywiście system proponuje nam lokalizację i nazwę pliku, który będziemy eksportować. My oczywiście dodamy sobie na przykład datę tego eksportu do nazwy pliku. OK. System informuje nas o pomyślnym eksporcie tych danych. Teraz przejdźmy sobie do programu księgowego i dokonajmy importu. Aby zaimportować dane z programu kadrowego, przechodzicie w menu Kadry i Płace, następnie import z LeftHand Kadry i Płace. Ustawiacie datę księgowania, najczęściej będzie to ostatni dzień księgowanego okresu. Klikacie na przycisk Wskaż plik do importu, tak aby wskazać ten plik. No i to będzie ten pliczek z tymi dwoma podkreśleniami. I klikamy Wczytaj księgowanie. No oczywiście, jeżeli wcześniej dokonywaliśmy księgowań, no to już istnieją w planie kont odpowiednie konta 01, 02 i tak dalej. Ja sobie wcześniej testowałem, w związku z tym system nam te konta już wcześniej dodał, ale w momencie, kiedy pierwszy raz będziecie importowali dane księgowe dla zupełnie nowych pracowników, to system poinformuje Was o tym, że nie wykryto kont księgowych, na przykład konta 231, kreska, no nie wiem, tam 07. W związku z tym to brakujące konto pojawi Wam się tutaj na liście brakujących kont z nazwami do uzupełnienia. Uzupełniacie nazwę konta i klikamy wygeneruj dokument. Ta funkcja wykonuje dwie operacje. Po pierwsze, jeżeli byłyby tutaj jakieś brakujące konta, to dodaję do planu kont i następnie zgodnie z tym schematem dokonuje pełnego procesu rozksięgowania. Wejdźmy sobie do księgi głównej, czyli do rejestracji dokumentów. Widzimy tutaj oczywiście zaimportowany dokument list płac za wybrany okres z programu LeftHand Kadry i Płace. Wejdźmy do edycji. Przejdźmy sobie na dekretację. No i zgodnie ze schematem, który jest ustawiony w programie kadrowym, poszczególne składniki zostają rozksięgowane, tak? Czyli no, zgodnie z kolejnością. Tutaj mamy wynagrodzenie ogółem, potem pracodawcę, potem mamy składniki społeczne i zdrowotne po stronie pracownika, podatek, prawda? Więc w tej samej kolejności, w której były one ułożone na tym podglądzie wydruku danych do eksportu. Na dzisiejszym spotkaniu poruszyliśmy trzy najważniejsze zagadnienia. Po pierwsze, nauczyliśmy się technik eksportu danych z programu LeftHand Kadry i Płace do programu Płatnik. Po drugie, nauczyliśmy się techniki generowania deklaracji podatkowych i wysyłania ich systemem e-deklaracje. I po trzecie, nauczyliśmy się techniki konfiguracji, a następnie eksportu i importu danych z programu LeftHand Kadry i Płace do programu księgowego. W naszym przykładzie był to program LeftHand Pełna Ksiegowość. Na jakiś czas skupimy się teraz ponownie na zagadnieniach księgowych, z tym, że związanych ze specyfiką, w jakiej funkcjonują firmy, spółki, na przykład spółki z o.o. czy spółki komandytowe. Wielu naszych użytkowników prosiło nas, aby w kontekście właśnie działalności spółek poruszyć w sposób bardziej szczegółowy zagadnienia dotyczące zasad, wymogów i samej techniki generowania pliku JPK VAT za wybrany okres. W związku z tym za tydzień w czwartek poruszę temat dotyczący właśnie tego zagadnienia. Jeżeli będziecie mieli jakieś sugestie, dodatkowe zagadnienia, które Was interesują, które chcielibyście, aby były poruszone, piszcie, przygotuję się do nich i postaram się je Wam zaprezentować. Za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję.